Siemano, z tej strony old.graymer, emulator FinalBurn i kontynuujemy naszą przygodę, kurwa, z wesołym blond krasnalem, czyli Dungeons and Dragons Mysteries of the Side. Katujemy dalej. No ta wróżka tam Majda, kurwa, no idź, kurwa, chuju jebany. <laughs> Dobra. Co mamy? Pierścionek. Czekaj, co ten pierścionek może zrobić? Kurwa, coś fajnego. Jak on biega w ogóle. Czemu ja tu nie mogę wejść? Co jest, kurwa? Myślę, że mogę rozpierdolić. O kurwa, wyszły. Awatary. Co ja mogę zrobić tym pierścionkiem? Czekajcie. Ole moc! Zamuliłem ich, kurwa. Moc zamulenia. Jeb, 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 kurwa, z miecza. No teraz to kurwa zielone psy wyszły. Ty kurwa awatarze jebany. Chodź tu kurwa kundlu ze schroniska. Zajebę cię. O, z dynki. Pfu. Weźmy sobie kamyczki. Nie wchodzicie na to, bo to kurwa drzwi otwierał jakieś komuś. Wyskakuje jakieś chuje moje dzikie węże, kurwa. Znowu ten kurwa to... Nie wiem, czy to dziwka, czy kurwa gościu, no chuj wie. Chyba gościu. Łożeś się kurwa rzucił koleś. Teraz ci z dyniochy chciałem pociągnąć. Czekajcie, co mogę wziąć? Tarcza. Wow, ale plansza! Czy wy to widzicie? No kurwa 3D. 3D kurwa, jak w awatarze. Dosłownie. Ja cię pierdolę, najlepszy GeForce takiej grafiki nie potrafi wygenerować. Ja jebę, żadne tam kurwa Assassin's Creed Unity i inne chujstwa. Dungeons and Dragons, kurwa, czyli po polsku lochy i smoki, kurwa. Lochy tu nie jedne chodzą, kurwa, smoki też się zdarzyły. <laughs> Lutuj chuja z tym kurwa czechą na majtach. Ty no patrzcie, kurwa, ty z jakiegoś lasera mi tu firebole, kurwa. Co jest, ty co on ma w tym mieczu? Dobra, z nożyka go wezmę.
<laughs> Chuju. Gdzie ty chcesz, kurwa, do blond krasnala tu podskoczyć imieniem Pongo? Dawaj, kurwa, Pongo. Aaaa! Bądź nielichym chujem, go zabij. Tel Arin, kurwa. Tel Awiw, kurwa. <laughs> Może. Jebany, kurwa, tu lata, lata, lata. Bla. Ale szybko się podnosi, skurwysyn. No już teraz tego nie tak łatwo pokonać. Padłeś, powstań. Jeszcze jeden strzał. Prosto w ryj, kurwa. Z topora. Dobra, weźmy trochę ten, trochę tego, trochę tego, takie złotko. Mogę go jeszcze, kurwa, pomusić? <laughs> Nie mogę. <laughs> No już, już następna plansija. Kurwa, znowu. Nie wiem, jak ja tych chuje mam pokonać. Gargoyle, kurwa. Jak pokonać te gargulce jebane? Może to ogniem, kurwa, trzeba. Czy jakoś. No i następny jest, ty. Co ja mogę? Mieczyka sobie wziąć. Ua! Pierdolę, pongo jebnął. Uja! Zrobimy siekierkę na kijek i pierdolną fireballem. Dobra, topór wezmę. Spierdalaj. Oj, kurwa, jakie pułapki. Aaaa! Przejdziesz? <laughs> Przeszliśmy bez walki. Co to jest? Arena. Kto tu będzie na tej arenie? Co to, kurwa, jakieś duchy? Co on, kurwa, ty? Co to za critters? Ja pierdolę.
No i zobacz, jak on w ogóle się zmienia, ty żre mnie, gryzie, kurde. Czuję się kurwa jak chińskie po dobrej jumprezie. <laughs> Włochate trochę, kurwa, i śmierdzące. Ale chuj, ważne, że zjadliwe. <laughs> Prawie jak kebab, kurwa. Spierdalaj, ty. Wyżuł mnie. Ja jebę. Czujecie, kurwa, wyżuł mnie. Jak można, kurwa, wyrzuć, kurwa, karła? Zobacz, jak jebany mnie żuje. Spierdalaj. Ja jebę, znowu. Dobrze, że kurwa pełen portfel monet mam. Spierdalaj, kurwa. Rozjebałem mu ten ryj, kurwa, rozdziabiony. Przecież normalnie gryzł mnie, ciućkał, ty, czułem, jakbym ktoś jajca ssał. Tylko tak, kurwa, po same gardło. <laughs> No nie, no tu jakiegoś maszkarona dali, kurwa. A podubę ci w nochu, a ty chuju. <laughs> Dobra, wemy trochę oliwki, trochę tego. Oliwka zawsze się przyda. Szczoły. Dobra, spierdalam, bo brzydki jesteś. Fajne dupy w tamtych miastach, a tu jakieś, kurwa, zielone kermity. Chuj wie, co to jest. Znowu idziemy w 3D, proszę was bardzo. Yeah. Efekt godny najmocniejszych kart. Bum, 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 bum. Yeah, lutuj skurwysynów tych niebieskich kurwa Alfonsów. Następni biegną. Dobra, spierdalać. O, ale się ich pojawiło. Porąbię was mój krasnal. Blond krasnal, kurwa. Nie mylcie z Justinem Bieberem. <laughs> Chuja! <laughs> Chuja dostaniecie. Lutuj te kundle, kurwa, do schroniska z powrotem, skąd przyszliście, a nie mnie tu atakować, kurwa. Luta, luta, psie. Za dużo, kurwa, czapi, żeś wpierdalał, tak się rzucasz. Idziemy do przodu, idziemy, idziemy, czekajcie, co, o! Uwaga, użyjemy. Dostałem kopa jakiegoś. Czy mój topór dostał upgrade?
A z łuku sobie będziemy strzelać. O, psioki, psioki biegną. Uwaga. Brzdęk, brzdęk, brzdęk. Cia. Dwóch naraz. Zaraz kurwa trzech naraz rozpierdolę. Jeb, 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 kurwa. Z topora laserowego. Teraz trochę złota. Bo pieniąchy zawsze się przydadzą. Wyskoczy jakiś kurwa pofajdany boss. Nie no, lecą karły, kurwa. Zdyni, kurwa. Jeb. Mam was, kurwa, kutasy, zarąbę. Wszystkich. Kamieniem, kurwa, we mnie. I mnie zabili. Aaaa! O, awatary się pojawiły. Nie dam się, kurwa, tym awatarom. Rozjebę ich jakem krasnal. Midget tak zwany. <laughs> Orc spot, yeah, yeah. O, łucznicy, kurwa, Legolasy się pojawiły. Jebany. Mój, kurwa, krasnal nie lubi Legolasa. Ty! Kurwa, jakbyś był kobietą, to było dobrze, <laughs> ale że pies mi lachę robił. Jak to w ogóle brzmi? <laughs> Pies zrobił skrzetowi laskę. <laughs> Taki kurwa nick na czacie. Dawaj, dawaj. O, jaka zmiana kurwa w ogóle aranżacji. Tam się coś jara, tu się coś jara, no w ogóle wszystko się jara i nikt nic z tym nie robi, to jakieś burze. Spierdalać! Wow! Jak ja w ogóle mam zabić te kurwa cwele? Coś ja tym gargoylom mogę zrobić? <laughs> Że mnie zajebią?
Welcome to the D&D world.
Aaaa!
Mogę spierdolić przed nimi. O kurwa, znowu jakiś szaman, kurwa, od siedmiu boleści. O Boże. Co to kurwa jest w ogóle? Co żeś przyzwał, kurwa? Znowu, no kurwa, przyzwał jakiegoś tego diabła, kurwa, z wielkim dildosem żółtym. Czy zielonym, kurwa, nie wiem, daltonista jestem. O kurwa, ten to jest twardy, ten dildos daje mu moc. Kurwa, skacze jebany, znika. Kurwa, Joda jakiś. O Jezus, tego wziąłem. Pojebało mi się. Ty, no, z laserka napierdala. Katuj tego skurwysyna. Wemę toporem go, kurwa. O Jezu, jebany się rzucił na mnie, kurwa. Jak na nastoletnią dziwkę. Dawaj go, kurwa. Ty, ile on ma mocy? Dark Warrior 2, druga generacja, kurwa, to jest ten. Turbo Jedi, kurwa, z dildosem jakimś. Teraz Pongo. Może Pongo da radę, kurwa, pokaż, o, muć go. O Jezu, jaką zasłonę zajebał ty. Ork Spot, kurwa. Muć go, kurwa, zmień to na ten topór, przecież... Chuje, chuje. Chuje. Znowu mnie zajebali. <laughs> Dawaj Pongo, kurwa. Bua! Zajebaliśmy tego brudasa. Będą trochę pozbieraj. Spierdalają, nie? Aaaa! Zdobyłem jego, kurwa, dildosa. Aaaa! Się, kurwa, żeś przeraził. Jak jeszcze jednego, kurwa, przyzwiesz? Nie, to jest teleport, kurwa, do krainy baśni. Nie no, znowu ten, kurwa, pochodny chuj. Dawaj, kurwa, nożyki, siekierki, toporki i spierdalamy z tego sklepu, bo obsługa jest obleśna.
No co, pokonaliśmy kurwa czarne zło. Więc teraz kurwa przechodzimy przez złote wrota. Co? Już, kurwa piękna animacja tu będzie. I... O, jest nasz skrzat. No kurwa, i od razu takie chujstwa mi tu wyskakują, no. Ja pierdolę. Jak nie urok, to sraczka jakiś, kurwa, teraz. Się chuj śmieje. Ja ci tu kurwa pokażę. Jeb ich kurwa, jeb, jeb, jeb. Kurwa z dzidy laserowej. Wypierdalaj, smoku. Chuja! O Jezu, znowu kurwa. Pierdolę, teraz to bossowie to są przekozaccy. Jeb ich kurwa. Dawaj, skurwysyny. Och, spadł. Ta kurwa ich pokonuje w ogóle tych pachołów, kurwa. Chyba nie bardzo. Jebnij go! Tak, kurwa, uciąłem mu ten dziób jebany. Się kurwa cieszył chuj. Złama C1. Myślę, że... Ła! Nakpa został pokonany, kurwa. Ła! Nie liche teraz były bitwy. O, jest moja lasencja. Jakie dzisiaj słoneczko majty założyłaś? Oj, chyba żadnych. Oho, ale masz trochę męski śmiech. Nie no, nie no, kurwa ty. Kolejny. Od razu kurwa teraz. No, <laughs> masz jak mnie kurwa ciućka. Ue. I teraz kurwa od bossa do bossa. Kiedy ja sobie jaką przerwę zrobię? Ja pierdolę, no co za chuj.
Co to jest, kurwa? Czy wy to widzieliście? Jak ja tego kasztana mam pokonać? Przecież on tutaj żadnej mocy, nic kurwa nie ma. Jest! W końcu, kurwa, zlutowałem go tak po mordzie, że zaczął, kurwa... A, mam ci jebany cwelu. Bleee, chuj. Spierdalaj się mnie znowu pociućkać, ty kurwa złamasi jebany. Jak skurwysyna pokonać, no ludzie. Tu jeszcze jakieś teraz wysuwające się chujstwa. No ciućka mnie, kurwa. Ty no, ale ja chciałem kurwa zrobić przerwę. <laughs> No a nie, kurwa, od bossa do bossa od razu. Momentalny jest kurwa boss, następny boss i boss i potem znowu boss. Co to? Kurwa! Jak nie z lewej, to z prawej mnie kurwa zjara. Bleh. Ja pierdolę. Czy to jest nie do pomyślenia? <laughs> Tak jak wpierdol dostawał. A? Teraz mi się udawało go po ryju trochę zmucić, kurwa, jak dziwkę. Dobra. A, jebnął mnie jednak. Zobacz teraz. Jeb, kurwa. Wyjebałem mu wszystkie zęby. Zobacz, ile fory mu z ryja wyleciało. Złote zęby miał. Defeat scene. Co jest, kurwa? Ja pierdolę. Co ja zrobiłem? To się wszystko rozpierdala. Co tu się w ogóle dzieje? O, mój film ma nową aktywność. Złocisty kasztelan. No nie. Ja wiem, co pić. No dzisiaj niestety bez wsparcia browarowego, więc komentarzem tutaj was tylko zauroczyć mogę. <laughs> Pongo własne swoje. <laughs> Wygraliśmy! Chyba, kurwa, bo zaraz jakiś boss wyskoczy. Tak, kurwa, game over! Game, kurwa, over! Przyszła nasza laska. Czy pewnie nie nasza, tylko tego, kurwa, mięśniatego pedała. O, tu nasza laska, bo to blondas i blondyna, nie? O, jest naskazeł drugi. O, kolejna dupa. Ty, tych dup to trochę jest. No, następna dupa w kapelucie zielonym. A to nie wiem, czy to gościu, czy to laska. <laughs> Chyba gościu. Ty no, ile ich się tu zebrało w ogóle. Ten tu kurwa, o, jaką ma faję wielką ma, kurwa. I biorą się za kurwa kręcenie w Brazzersach filmów. Coś mnie swędzi. Shadow over Mystara. End. Jeszcze zobaczmy, co na końcu. Oj, coś nie wszystko odkryłem, no. Czemu to się zatrzymałem? Mogę sobie wolniej oglądać. Result. Pongo! Kurwa, Pongo. No i tak, moi drodzy, skończyło się Dungeons and Dragons Shadow over Mystara. Game over. Pozdrawiam was. Old Graymer, trzymajcie się, na razie. Do następnych odcinków z innych gier.